Pomóżmy, niech skoczy jak najdalej, niech się zaprezentują pięknie. I powyżej 130 metrów. ATS Fannemel 134 metry, pół metra bliżej od rekordu skoczni.
134 meters.
Z numerem 58 nasz 16-latek, nasz reprezentant, nasz biało-czerwony orzeł, Klemens Murańka.
Start number 58 from Poland, Klemens Murańka.
CF Wisła Zakopane. Wczoraj był 11. Jemu również pomóżmy. Klemens! Lecz! Kapitalne skoki! Powyżej 125 metrów na pewno, ale ile? 128 metrów. Brawo, Klemens!
128 meters.
I już zaglądamy. Klemens Murańka na trzecim miejscu, na czwartym Andrzej Zapotoczny, na pierwszym Anssi Koivuranta, na drugim Andreas Fannemel. Z numerem 59, co na to? Wczoraj był czwarty, Grzegorz Miętus.
Start number 59 from Poland, Grzegorz Miętus.
17-latek, AZS-u Zakopane. Grzesiu! I jemu również pomóżmy. Lecz powyżej 110 metrów, ale znacznie lepiej niż w serii próbnej. Tam było tylko 87,5, a teraz 116 metrów i na pewno będzie w 30.
116 meters.
I teraz zobaczymy czterech reprezentantów ze Słowenii z numerem